Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony ja, xAsiorekx, yy, witam was w kolejnym odcinku z BlockStar Planet. Dzisiaj zobaczymy sobie najstarsze rzecz na BlockStar Planet, które ogólnie znalazłem. O, kryształ. O, o dobra, dobra, mamy kryształ. Yy, ziomeczki, dzisiaj sobie porozmawiamy o bardzo starych kontach na BlockStar Planet. No i jeżeli wam się spodoba, no trochę inspiracja może od Joyka, nie pamiętam, ale to teraz wymyśliłem dosłownie. Więc dobra, jeżeli wam się spodoba, yy, spodobają takie filmy, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście, żeby was nic nie ominęło. No i zapraszam do oglądania. Więc chyba pierwszymi kontami, jakieś bardzo stare, z Polski oczywiście, lub najstarszymi rzeczami z Polski, to musimy się sugerować bitwami. E, bitwy są tutaj i wchodzimy w najpopularniejsze w trzech czasów. I tutaj mamy jedne ze starszych, dosłownie jedne ze starszych po prostu kont, jakie istnieją. No, mm, może nie takie, ale jakieś takie na przykład jak Rainbow albo jak Dragon e, dwa zero. One mają po prawie osiem siedem lat, więc no jest trochę. No i patrzcie, ziomeczki, ogólnie tutaj jest Kalina dwadzieścia, Kalina X D dwadzieścia. Jej się chyba wyszukać nie da, bo jak widzicie, e, jest na amerykańskim serwerze tak jakby. Ją usunęli ją chyba. Tutaj dałem lajka oczywiście. Tutaj są. E, nawet jak Kalin, Kalinka miałaby wrócić, to i tak, i tak by wyszła z tego koszmaru zwanego BlockStar Beta oczywiście. No oczywiście, oczywiście. No i ziomeczki, tutaj jest robot jeden siedem lat temu zrobiony. Fot nie ma. E, kryształów nie ma. Zwierzaków nie ma. Światy. I tutaj jest ten legendarny świat zwany Rainbow, który ma aż e, prawie siedemset tysięcy zagrań i mm, <laughs> du- dwieście tysięcy lajków prawie. Więc to jest bardzo dużo, ziomeczki. I następnym... Ojej, oj, to nie to. E, gdzie to jest? Gdzie to jest? O, najpopularniejsze wcze- światy wszechczasów. No i ziomeczki, tutaj macie kolejny, kolejne konto. Ono było z Danii. Znaczy ta Kalina była z Polski jak coś. To konto jest z Danii, tylko że chyba zostało zbanowane. Październik dwa tysiące piętnasty, więc starsze od Sporo, bardzo sporo legend. Eee, znaczy, no, legendarne konto. Dosłownie. Tutaj jest jakiś minion, jeden. E, patrzcie, ziomeczki, jak to wyglądało kiedyś. Takie inne bloki w ogóle były, takie granice. O, patrzcie, ziomeczki, teraz się to zmieniło. Ale bardzo stara broń jest ta. Tutaj jakiś nice jest. E, robocik z rączkami takimi fajnymi. To jest robot jeden. To jest chyba domyślny e, skin ogólnie. I tutaj mamy już broń. On, one chyba były darmowe ogólnie. Ale nie chcę was zmylić, ale coś takiego też było. No i tak to wygląda ogólnie. Tutaj mamy jakieś Halloween. I patrzcie, ta broń ogólnie jest bardzo stara, bo ma aż siedem lat. osiem prawie. No, tutaj mamy Halloween, tu jakieś dynie. Tutaj mamy, no, tutaj nie było używane żadnych glitchy ani nic. I to jest tak jakby jedyny, jedyny w historii BlockStar Planet. Nie no, nie że jedyny, ale no jeden z takich bardziej, no, jeden z takich bardziej po prostu, co ma bardzo jest mało takich tych, takich, yy, nie da się go po prostu wyszukać, trzeba wpisać trzy litery, a kiedyś na Roblox Planet też czegoś takiego nie było. Tutaj mamy jakiś U F O i tutaj mamy jakąś śmieszną broń. Zobaczymy, czy są fotki, nie ma. Tutaj mamy, o, proszę bardzo. Ojej, oj, coś się... Ojej, oj. Ej, halo, BlockStar Planet. Tu mamy futbol. Znany też bardzo. No, sporo lajków, sporo. Tutaj mamy futbol, kolejny. Jakiś. E, tutaj jest e, fi film o Spil. Nie wiem, co to jest, ale ziomeczki, tutaj jakaś armia minionków jest. Fajne. Flaga Danii. Możemy za zaraz wejść. Tutaj mamy e, Awesome. Ej, ej, Awesome. Nie wiem, jak się to czyta. Ale wiem, że no, tutaj mamy Mario. Mario, bardzo fajne Mario, Mario. Lubię Mario, fajne. Dobra, wejdziemy sobie w to, bo to jest tak jakby najciekawszy chyba stąd, bo e, tutaj sobie, a damy sobie publiczną i niech sobie ziomeczki wbiją, bo czemu by nie. Ogólnie mam skina na bitwy, bo często gram w bitwy. Tutaj jest e, właśnie Ender Dragon, który, e, oho, siema, e, oj, siema, nagry... Nagrywam. No i ziomeczki, tutaj jest jakiś helikopter, helikopter. O, to jestem wkurzony ja. Pozdrawiam tu ogólnie Sebę. Tutaj jest flaga Danii. Minecrafta. E, Minecraft. E, tutaj jest flaga Danii. Tutaj jest jakiś puchar, creepery. To jest creeper chyba. E, Tutaj e, jakiś creeper jest, tutaj jakiś zombiaczek, tu chyba Enderman. O, no i tu w ogóle, ziomeczki, nie było limitów nigdzie ani nic, jakbyście widzieli. E, No i tutaj jest jakaś armia piłkarzyków normalnie, super, super. Tutaj e, jest jakieś autko fajne, fajne, superowe. Podoba mi się. I ziomeczki, jakbyście po prostu mieli jakieś propozycje na kolejny film, no to oczywiście wiecie, co robić. I dobra, pisać w komentarzu, jakby ktoś nie wiedział. Oj, sorry, to nie to! <laughs> Jezu! E, dobra, kolejne to, nie wiem. No to jest tak jakby takie edytowane, ale możemy sprawdzić, co za konto. Konto ogólnie aktywne, bo jakbyście widzieli, znaczy nie, że aktywne jakoś, ale jedne ze starszych kont to są po prostu niemieckie konta. Niemieckie konta są bardzo stare. No i tu jak widzicie jakąś Elas, Macht, nie umiem po niemiecku, ale te klocki chyba były za free, nie wiem. Tutaj mamy robota, roboter jeden, e, roboter trzynaście, o, tutaj kolejny jest zbugowany, znaczy tak jakby no, że z jedną literą, bez używania jakichś ruskich znaków, czy tam chińskich, czy tam nie wiem, takich, co nie obejmuje. Tutaj mamy jakieś Family Life, no kaczuszka oczywiście, tutaj mamy, no, o, jeszcze, jeszcze legendarna ta meta, jas, no taka zwykła, taka biała, fajna. Tutaj jest kopanie trzy lata temu. Ale konto było jakiś czas aktywne, ziomeczki. Tutaj macie na przykład sobie coś takiego i w ogóle zobaczymy w światy, bo tu jest w kij tych światów. Patrzcie w ogóle, ale one są niestety edytowane i nie widać już tych granic, ale tutaj macie, patrzcie, cool, o, królik Bugs. Tutaj jest minionki, armia minionków, szczerze, królika Bugsa, Ameryka, jakieś Wejs, nie wiem, Hauster, e, mm, nie wiem, to jest po prostu jakieś, zobacz, obczajmy, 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 dobra, tutaj jest. W ogóle tamto konto było z dwa tysiące piętnastego roku, a to jest bardzo stare konto. Patrzcie, ziomeczki, tutaj jest jakiś kapibara? Co to jest? Nie, to są jelenie, myszojelenie. Jak ktoś lubi myszojelenia, może napisać w komentarzu. Nie, to są jakieś byki. Dobra, ziomeczki, tutaj jest... W ogóle, ziomeczki, zapomniałem powiedzieć o inspiracji od Najamka, oczywiście, oczywiście. E, znaczy ja to wymyśliłem, ale...
Ale żeby, no, jakiś dram nie było czy coś. Bo to też, też jest trochę skopiowane. Znaczy inspirowane. Dobra, to są jakieś zęby w ogóle. Nie wiem, tu nawet okien nie było, co za schody, jakieś zębowe, tortowe schody i jakieś zęby jeansowe. Co to jest, ziomeczki? Jak ktoś wie, o co chodzi z tym światem, to naprawdę napiszcie mi w komentarzu. Dobra, tutaj oczywiście już była ta e, defaultowa ta podłoga. Tu piszę mm, jakieś coś, nie wiem. Nie będę czytał, bo nie wiadomo, co znaczy. Dobra, idziemy tutaj. Mm. No i fajny świat na bitwę. Nie, że coś, ale bardzo fajny świat. A kiedyś jak było Roblox Planet, to było dużo takich osób, co grało w bitwy, bo ta gra się opierała na bitwach, jakby ktoś nie wiedział. No, tutaj jest jakieś dziwne coś. Eee, dobra, co tu jest dalej? Na dole jest, e, są jakieś krzesła czarne. E, tutaj jakiś tęczowy zamek chyba to jest. O, toaleta. Akurat muszę załatwić swoje potrzeby. Muszę umyć rączki. No, fajne. Ciekawe. I w ogóle, ziomeczki, jakbyście długo nie grali lub byście dostali bana, no to wam usuną w światy. I to mówię z doświadczenia, bo patrzcie. Albo jak y, jesteście nieaktywni przez jakiś czas. E, chwila. E, na przykład Eternit zero zero trzy. Patrzcie, to byłem ja, bo potem mi konto ukradli. Miałem e, V I P-a na tym koncie e, zwykłego na tydzień. No i miałem piętnasty level, ale nie wiem, co się pozmieniało, że mam siedemnasty. To mi robiła Asia skina. Pozdrawiam. O, tu jest kupa. <laughs> Nie wiedziałem, jak się wtedy to pisze. <laughs> Nie wnikać. Prawie to jest trzy lata temu. No już rocznikowo to jest trzy lata temu. Patrzcie, no i tutaj mam konto i wchodzę w światy, a tu było tysiąc tych światów, jakieś Z S R R było, jakieś D G H, o, D G H było. Ziomeczki, w ogóle y, chciałbym odbudować D G H, tylko jest teraz lepsze. Tutaj macie D G H, D G H. Bo ja to kiedyś tak nazwałem, bo wtedy grałem na telefonie. Ale dobra, następnym kontem, jakie może być, bo jest bardzo dużo tych kont, to musimy wejść w prefabrykaty i wpisać dosłownie byle co. E, na przykład, patrzcie, mm, prefab-, e, odkryj, prefabrykaty. E, o, to szanuję za to, bardzo szanuję. Wolna Rosja fajna. Mm, dobra, ziomeczki, na przykład robot.
E, no i tutaj macie bardzo stare, pięć lat temu. O, tutaj jest chyba broń, którą ja mam. Nie wiem, sprawdzimy. Za wolność. Naszą i waszą. Aha, to jest inna broń. Ona ma tak jakby trochę inną podstawę. Aha, bo to nie jest to. O, ziomeczki, jakbyście widzieli to. Tutaj jeszcze jakieś tło było normalnie. Janek bot jakieś dziwne. E, a to, to jest bardzo dziwne. To, to nie wiem, czy takie było kiedyś, czy co. Mm, Wiem, że e, ktoś ma tam takie zdjęcie i tam coś takiego było. Tylko nie pamiętam, nie pamiętam. Nie wiem, ale y, widziałem kogoś, co miał y, takiego skina, sorry, nie zdjęcie, tylko skina też. Dobra, tutaj też, aha, to nie, to są skiny. No to wpiszmy, no to dajmy skórki, no i dajmy robot. O, robot test jeden. O, tutaj jest jakiś sierpień dwa tysiące piętnasty. Bardzo, bardzo stare, nie powiem. No i skinów nie ma. Światów też. Prefabrykatów. No chyba Duńczyk, Duńczyk, bo trae jakieś. Hus, jakiś dom. Dom, fajny dom. Super, super. Tutaj jest jakieś drzewko ciekawe. Masz jakieś skiny? O, ty masz. Ale fajny ten robot. siedem lat temu, a ziomeczki, patrzcie, już były trójkąty normalnie. Nie wiem, czy to jakieś testowe konto modów, czy co. Dobra, sprawdzimy, czy tutaj nie ma nic. Tu nie ma nic. No konto ogólnie nieaktywne i chyba zbanowane nawet. Więc dobra, przechodzimy sobie do następnego konta. Teraz sobie możemy wejść, nie wiem, w parkurach raczej nie będzie takich. Oj, to nie tu znowu. Tutaj jest konto Easy jakiś tam, nie chce mi się czytać tych zer. E, tutaj, no, patrzcie, tutaj e, są, po, o, tutaj jest legendarne dosłownie konto Kacperka, który usunęło mu miasteczko? Jak to? Jak to usunęli miasteczko? O, tu jest nic. Ten skin mi się bardzo podoba. Taki ciekawy jest. Miś. Tutaj jest e, złoty miś Haribo. Tutaj taka czuszka fazę ma. Wow. E, pralka. Ojej, oj, ojej, oj. O, tu jest Amogus. Dobra. Następne to... Ale... Gdzie? No... Ten gościu ogólnie stworzył miasteczko, ale nie, ma tu jeszcze jedno. Aha, bo to jest w zimie. Ej, ziomeczki.
Tutaj, o, on ma bardzo fajne parkury. Bardzo fajne, polecam. Dosłownie, o, Gimper. Jak ktoś nie zna, to, to taki youtuber. Fajny. Nawet nie wiem. Dawno. O, przyjemny. Fajny ten parkour, grałem, grałem. I ogólnie on był na BlockStar Planet Beta, bo jak widzicie, no... No, tego się już, tego nie trzeba komentować, nie? O, tutaj są z jego foty. O, ojejoj, ale jumpscare, ale jumpscare. Czajcie takie w nocy, ziomeczki, ja bym się wystraszył. Nie wiem jak wy, tutaj macie. Ojejoj! jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, cztery miliony? Ojej. A to milion? Ja pierdzielę. Dobra, ziomeczki. Jeżeli chcie, chciał, chcielibyście part dwa, no to widzimy się po prostu w następnych partach. Znaczy napiszcie, czy byście chcieli. No i ja już wam dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić, oczywiście już wspomniałem na początku, ale no, e, łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i widzimy się w następnych odcinkach. Aha, no i to jest dla was. Za subskrybery po prostu. Kycy was. E, no i e, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach i cześć.